Cześć! Ten film może pomóc Ci w uwolnieniu się od emocjonalnego bólu. Pozwól sobie korzystać z niego regularnie, by otworzyć się na większe poczucie wolności i spokoju. Podczas nagrania usłyszysz różnego rodzaju instrukcje, które pomogą Ci lepiej i w większym stopniu uporać się z tym, co czujesz, jak również z przykrymi myślami. Jeśli otworzysz się na ich wysłuchanie i wykonanie, możesz w znacznym stopniu poczuć ulgę i zostawić za sobą ból przeszłości. Gdy będę zadawać Ci pytania, odpowiadaj szczerze z serca. Wystarczy, że odpowiesz tak lub nie na większość pytań. Każda odpowiedź jest prawidłowa, lecz jeśli odpowiesz nie, pomyśl, z jakiego powodu nie możesz pozwolić sobie odpowiedzieć tak. Jeśli chcesz, usiądź wygodnie lub połóż się. Możesz zamknąć oczy, lecz nie jest to konieczne. A teraz przejdźmy już do uwalniania emocji. Czy możesz pozwolić sobie zatrzymać się i po prostu być? Zauważyć lub być świadomym tego, co jest? Czy możesz po prostu przez chwilę, oddychając spokojnie i głęboko, pobyć z samym sobą? A teraz, jeśli możesz, pozwól sobie pomyśleć o trapiących cię emocjach. Na tyle, ile możesz, pozwól sobie na ich pełne odczuwanie. Być może są to uczucia krzywdy, rozstania, zdrady, oporu, odrzucenia. Może chęci, by było tak jak wcześniej lub by coś się zmieniło. Cokolwiek to jest, czy możesz pozwolić sobie przez chwilę to odczuwać? Czy możesz pozwolić, by to po prostu było? Jeśli nie, czy możesz pozwolić sobie nie akceptować tego? A czy teraz możesz pozwolić sobie czuć to, co czujesz? Czy możesz pozwolić sobie się od tego uwolnić? Czy możesz otworzyć się na to, że wcześniej czy później uda się uwolnić te emocje?
Jeśli tak, czy możesz pozwolić sobie zrobić to teraz? Czy możesz pozwolić sobie przyjąć również wszelką chęć zrobienia czegoś z tym, co teraz czujesz? Czy możesz to uwolnić? Czy możesz uwolnić się również od wszelkiej chęci kontroli, bezpieczeństwa, aprobaty, zjednoczenia lub oddzielenia? Czy zamiast uczucia chęci lub pragnienia możesz pozwolić sobie przyjąć kontrolę, bezpieczeństwo, aprobatę i zjednoczenie? Czy możesz odpuścić wrażenie, że to, co się teraz dzieje, jest w jakiś sposób personalne, dotyczy ciebie lub jest o tobie? Postaraj się zauważyć, w jaki sposób zmienił się twój stan wewnętrzny i twoje myśli. Być może czujesz już większą lekkość. Być może to, co wcześniej było problemem, już cię nie dotyczy. Jeżeli odczuwasz jeszcze jakieś przykre emocje lub masz jakieś niechciane myśli, czy możesz pozwolić sobie na odczuwanie ich? Pamiętaj, że pozwolenie daje możliwość ich uwolnienia. Pozostają, jeśli próbujemy w jakiś sposób zatrzymać ich odczuwanie. Dlatego więc, czy możesz pozwolić sobie teraz czuć to, co czujesz? A czy możesz w takim razie się uwolnić? Czy możesz odpuścić chęć zmiany tego, co wydarzyło się w przeszłości? Czy możesz otworzyć się na to, że to, co było, jest jedynie wspomnieniem i pozwolić sobie na odczuwanie spokoju? Czy możesz pozwolić sobie być taki, jaki jesteś? Jeśli problem dotyczy również innej osoby, czy możesz pozwolić sobie, by ona była taka, jaka jest?
Czy możesz uwolnić się od chęci zatrzymania tych emocji lub ich odpychania? Czy możesz uwolnić się od chęci odkładania szczęścia i po prostu pozwolić sobie je teraz odczuwać? Jeżeli zajdzie taka potrzeba, przesłuchaj to ćwiczenie ponownie aż do momentu uzyskania ulgi. Bądź dla siebie wyrozumiały i pozwól sobie przejść przez ten proces, dając sobie tyle czasu, ile potrzebujesz. Dziękuję Ci za wysłuchanie nagrania oraz wszelkie wsparcie tego kanału. Jeżeli coś na filmie nie jest jasne lub potrzebujesz pomocy w wykonaniu ćwiczenia, napisz do mnie w komentarzu pod spodem. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.